O, o, o. Po jedzeniu kręć się żwawo, o, o, o. W prawo, w lewo, w lewo, w prawo, o, o, o. Po jedzeniu kręć się żwawo, o, o, o. Bo to bardzo ważna rzecz, żeby zdrowe zęby mieć.
Brawo, brawo. Poproszę, poproszę, proszę o szczotkę.
Proszę, a co to?
To jest gąbeczka dla ciebie i kot Budzik przeprowadzi kocią kontrolę czystości.
Profesorze, profesorze, wiem, do czego służy gąbka.
Słucham. Tak?
Do czego?
Do czego?
Do gąbkowania.
Do, do gąbkowania?
<laughs> Do gąbkowania.
Tak.
Nie, nie, no. Do mycia oczywiście, że do mycia.
A no do mycia też.
Przeprowadź kontrolę czystości, a ja zaraz wracam.
Dobrze, zobaczę, czy profesor ma czyste uszy.
Chodź, budzik.
No, czyste, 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 czyste.
Czyste. <laughs> A wy, dzieci, macie czyste uszy?
No.
To świetnie. A, a łapki? Dobrze, kocia kontrola czystości. Podnosimy lewą łapkę do góry.
Lewą.
Uuu. A teraz prawą? Uuu. A pan niech nie chowa rąk z tyłu. Proszę pokazać. No proszę, proszę, śmiało. A, widzicie, nie chcę pokazać. Ciekawe dlaczego. Może ma brudne? Mm, w takim razie wyszoruję wam łapki. Zgoda? Fajnie, pani muzyczka, gazu i czadu! Ech. Jak to się dzieje, nie wiem sam, że ciągle brudną buzię.